Radio Rutyna. Dzień dobry, dzień dobry, tu Radio Rutyna, tuż przed Wigilią. To jest taki magiczny czas. Wcześniejszy odcinek dotyczył szaleństwa przedświątecznego, a teraz tuż, tuż, zaraz przyjdzie pierwsza gwiazdka, przyjdzie Mikołaj, przyjdą prezenty, przyjadą bliscy. No mam nadzieję, że jak najwięcej tych bliskich. Ja bym na wstępie w ogóle chciała wam podziękować za ten cały rok podcastów. No może nie cały, no ale ten rok, w którym wystartowały podcasty. Wszystkim moim odbiorcom chciałabym życzyć zdrowych, wesołych świąt. Będę się wzruszać. Chciałabym podziękować za to, że doceniacie to, co dla was robię i tą moją szczerość. I to, że chcecie mnie słuchać, że w tym biegu życia, biegu zdarzeń, biegu chwil i pędzie życia znajdujecie tą chwilę, żeby do mnie napisać, wysłuchać mojego podcastu, a zrelacjonować mi go, podziękować za niego, zainspirować się nim, że w tym czasie, kiedy każdy ma swoje życie i tak naprawdę rzadko ma czas, żeby przystanąć na chwilę, poświęcacie mi te 3, 5, 10 minut w ciągu jednego dnia na to, żeby być ze mną i za to chciałam wam podziękować. I chciałam wam życzyć zdrowych, wesołych świąt przede wszystkim, takiej miłości, która sprawi, że będziecie czuli się potrzebni, ważni. Ważne jest, żebyście w tym czasie, jeśli tam naprawdę gdzieś jest jakaś zadra w życiu i gdzieś jest niezałatwiona sprawa, gdzieś nie został wykonany telefon, to żeby on został wykonany przed tą Wigilią, bo każdy człowiek zasługuje na drugą szansę i na drugą, i na trzecią. Często jest tak, że w rodzinach są ogromne niesnaski i są takie niesnaski, które da się wyjaśnić i da się po prostu powiedzieć słowo, dobra, ja ci wybaczam, są święta i chciałbym wejść w nowy rok pełen spokoju i takiej dojrzałości w sobie. Życzę wam, żebyście mieli taką refleksję nad tym, co wy źle zrobiliście. Tak samo jak ja nad tym mam zawsze co roku. Co roku zastanawiam się nad tym, jak szybko czas przemija. Że ten rok do roku biegnie tak szybko, że ja sama już nie wiem czasami, gdzie te tygodnie, godziny i miesiące uciekają, że kosmici kradną nam czas. Że ważni są przyjaciele. Ja bardzo kocham moich przyjaciół, moich bliskich. Mam ich garstkę. I dziękuję moim przyjaciołom za wsparcie. Mam taką jedną wredną Katy Chicks. Bardzo ją kocham i ją pozdrawiam serdecznie. No i chcę, żeby wiedziała, że po prostu jest dla mnie bardzo ważna. Moim rodzicom, że we mnie wierzą, moim dzieciom, że mnie wspierają, że pomogli mi w tej drodze przeprowadzki do Hiszpanii. I chcę wam dać takiego wiatru w żagle, żebyście te święta spędzili po prostu w spokoju, nie na obżarstwie, tylko na spokoju, na takiej rozmowie, na spacerach. Ja nie lubię zimna, więc pierdolę teraz, nie poszłabym na spacer w tym śniegu, pierdolę, to będę chodziła w słońcu. Ale pojadę w góry z dziećmi. Ja też mam jakieś refleksje, że chciałabym być lepszą mamą, chociaż nikt nie uczy, jak być mamą, bo naprawdę nikt nie uczy, jak bardziej, lepiej postępować do swoich dzieci.
Ja mam coś takiego przed świętami, że czuję się, jakbym była trochę w ciąży, trochę nie, przechodziła menopauzę albo miała wieczny okres, bo jestem bardzo wrażliwa i wtedy budzą się we mnie wszystkie zmysły, takie sensory, które są bardzo człowiecze, o tak powiem. Te, które czasami chowam przed złem tego świata i przed hejtem tego świata. Ale chcę wam powiedzieć, że w głębi duszy, jak każdy z was, mam bardzo dużo zadr i dużo takich wbitych noży w serce. Staram się o nich nie myśleć, nie zaglądać do tych szafeczek, które gdzieś tam mam pozamykane w sobie, ale pamiętam o nich, pamiętam o ludziach, którzy wyrządzili mi krzywdę i ja im wybaczam. Wybaczam im każdego roku i tym, co przybywają, ci, co mnie skrzywdzą i tym, co byli, dlatego, że chcę wejść zawsze w nowy rok z nowym sercem. Bez postanowień noworocznych, bo one, o tym będzie za chwilę, bo one są nieważne. I chcę wam powiedzieć, żebyście te święta po prostu spędzili na tym, żeby przemyśleć, zastanowić się, mieć taką małą refleksję, ale przede wszystkim, żeby one były w miłości, żeby one były pełne miłości i nie niedokończonych spraw. Żebyście złapali za telefony i zadzwonili do osób, które może czekają na wasz telefon, które nie mają odwagi albo są takimi tchórzami, że nie chcą do was zadzwonić i wam wybaczyć, albo nie wyobrażają sobie tej sytuacji. Chcę, żebyście byli zdrowi, byli szczęśliwi, bo dużo straciliśmy w tym roku i przez ostatnie 2 lata. Bardzo dużo bliskich naszych odeszło, bardzo dużo biznesów padło, bardzo dużo historii miało zły bieg i nadal przed nami pewnie ogromny kryzys. I wszystkim jest bardzo ciężko i każdy liczy pieniążki. I nawet jeśli komuś się wydaje, że może ja mam lepiej, bo ja pracuję w takim zawodzie, a nie innym, ja mam tak samo jak wy, kredyty, problemy, problemy w rodzinie, różne stresy, ale idę do przodu i dbam o swoją rodzinę jak tylko mogę, szanuję chwile, które mogę z nimi spędzić i tego wam życzę. I jeszcze raz bardzo serdecznie wam dziękuję. I jak zapali się pierwsza gwiazdka, to pamiętajcie, że takie od serca wam ślę życzenia, żebyście byli po prostu szczęśliwi, żebyście korzystali z życia i żebyście żyli, bo życie jest piękne i jest tylko jedno. I wykorzystajcie je jak cytrynę i bądźcie dobrzy dla drugiego człowieka. I odsuwajcie ludzi negatywnych i zapominajcie ich. Życzę wam wesołych świąt. Niech wam tam Bozia z góry dobrze daje, czy wierzycie, czy nie. Niech wam życie idzie tak, jak powinno i przede wszystkim życzę wam jak najmniej strat i jak najwięcej miłości. Tego wam życzę. Dziękuję wam bardzo, to było wasze Radio Rutyna. Kocham cię życie. Wesołych świąt.